Inside the book that I wrote are all the words that we spoke. Yeah, only with our eyes. Now is the time to choose. Somebody wins and some lose. I can see through your disguise. Lay it down, hope for something better. Looking at the clouds, decipher in the weather. You can't keep this up. The lies are just too much. Kick back, start another fire. Looking at the clouds, making shapes that you admire. And you can't stop it now, 'cause you don't know how.
Siemano, siemano, witam was w kolejnym poradniku. Dawno już nic nie było, obiecałem, że nagram, no to nagrywam. Jest to poradnik na, ja go nazwałem na lepsze ścieżki, ale ogólnie on będzie dotyczył ogólnie upraw, czyli jakieś orki, kultywacje i tak dalej. Będą po prostu one bardziej dokładniejsze, bo na pliku, na którym znajduje się kultywacja, orka, siew, wiecie, takie rzeczy uprawkowe, będzie on po prostu powiększony dwukrotnie. Tak samo będzie powiększony dwukrotnie od, od roślin. Ja zakładam, że ogólnie większość z Was, tak zakładam, będzie dodawała to na save'ie, na którym już gra. Jest to jak najbardziej możliwe, wtedy nie trzeba edytować mapy, ale mapę i tak trzeba będzie rozpakować. A jeżeli ktoś robi to na save'ie nowym, czyli po prostu jeszcze nie założonym, to zrobi to samo, te same pliki, tylko po prostu zrobi to w mapie. Ja zresztą Wam wszystko pokażę, postaram Wam się wytłumaczyć to jak najlepiej. Ja będę to dodawał na mapie Piastów V dwa od Mikołaja. Tak stwierdziłem, że na tej mapie akurat nie robiłem jeszcze na niej nic, także odpalam sobie grę i pierwsze co będę robił, no to po prostu założę save'a, e, pokażę Wam, jak to wygląda e, na chwilę obecną, że tak powiem, a jak to będzie wyglądało już po edycji. Wy oczywiście również sobie możecie wejść do farminga i zobaczyć przede wszystkim, e, na jakim, na którym save'ie macie po prostu e, wasz save, czyli na dwunasty, jedenasty czy tak da-, i tak dalej. Ja założę sobie na czternasty, także zakładam sobie to oczywiście na mapie Piastów, tak jak już wcześniej powiedziałem. I czekam, aż się wszystko wczyta, od razu Wam pokażę, jak to wygląda. No i dobra, ja już sobie tutaj przygotowałem poletkę, takie doświadczalne, także zobaczcie, jak po prostu teraz będą ścieżki wyglądały. No jak widzicie, one, trochę, co prawda trochę je słabo widać jeszcze, ale zaraz podejdziemy. No i tak jak widzicie, oczywiście jeszcze lepiej będzie, jeżeli będziecie mieli glebę trzysta sześćdziesiąt na mapie. No ale te ścieżki są teraz takie, no najgorzej by nie wyglądały, ale no najlepiej też nie jest, nie? Ogólnie, no kurczę, ciężko mi to pokazać, może, o, tak jak widzicie, tutaj macie te piksele takie, to się wszystko znajduje na pikselach, no i one tak dosyć mocno przeskakują, nie? Tak jak widzicie, tak jak tutaj mam tą kropeczkę teraz, no to one w ten sposób właśnie przeskakują, tutaj idzie, przeskakuje tak, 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 tak i później coraz dalej, coraz dalej, nie? No i teraz po prostu zwiększymy sobie liczbę tych pikseli, żeby było to jeszcze dokładniejsze, także zapisujemy sobie oczywiście naszą grę.
I przechodzimy do dokumentów. Jesteśmy w naszych dokumentach. Oczywiście, tak jak wspomniałem, musicie pamiętać numerek waszego save'a. W moim przypadku był to oczywiście numer czternaście. Potrzebujecie do tego G R L E Converter, który znajdziecie, do którego znajdziecie link w opisie. Ja oczywiście już go mam pobranego, już sobie tutaj odpalam. Eee, tutaj, dobra, tutaj prędzej znajdę, otwórz w nowym oknie, Giants programy, eee, G R L E Converter. I teraz tak, e, z tego co pamiętam, G D M on od początku nie konwertuje. Ja po prostu zawsze tak <laughs> go się nauczyłem, konwertuję to sobie samplem, e, czyli musicie sobie wejść, kliknąć prawym, edytuj i tutaj musicie sobie zmienić, bo prawdopodobnie będziecie mieli wpisane G R L E. Musicie sobie wpisać G D M, nie? Zapisujecie. E, I teraz tak, Density Map Ground z save'a, Density Map Ground oraz Density Map Fruits przerzucacie sobie tutaj. I teraz po kolei nazywacie, kopiujecie sobie od razu nazwę, wpisujecie sobie sample, odpalacie ten programik i wy widzicie, wychodzi wam sample kropka P N G. Tutaj jest takie coś, zmieniacie sobie nazwę na Density Map Fruits, usuwacie starego sampla, robicie to samo z Density Map Grounds, kopiujecie nazwę, wpisujecie sample, konwertujecie i zmieniacie nazwę na Density Map Ground. Eee, teraz musicie rozpakować ogólnie mapę i to musi zrobić każdy, bez wyjątku. Będziecie musieli ró-, również ją uruchomić w Giants Editorze, także link do Giantsa Editora jest również w opisie. E, odpalacie sobie, znaczy no, wy-, wypakowujecie sobie waszą mapę i teraz będzie bardzo ważna rzecz, to musi zrobić również każdy, bo jeżeli będziecie mieli mapę, y, i w zipie, i w folderze, to może wystąpić w pewnym momencie przy konwertowaniu na P N G, jak wrzucicie już P N G, że będzie czytało G D M z zipa, także zip wyrzucacie po prostu na pulpit, gdziekolwiek indziej, żeby go po prostu tutaj nie było, a później go sobie wrzucacie, żeby, żeby nic się nie zepsuło. Yy, I teraz tak, wchodzi sobie w map U S i teraz tak, jeżeli jesteś osobą, która robi to na, na nowym save'ie, to po prostu robisz to samo, co my tutaj teraz, tylko że robisz to z tymi plikami z folderu najczęściej data. Mało kiedy znajdują się gdzieś indziej te pliki, najczęściej jest to folder data. Może się to inaczej nazywać, może się na przykład nazywać jakieś mapie Culti Density, na przykład ground, y, będzie się nazywało Culti Density, ale najczęściej jest to Density Map Ground, nie? Robisz to samo po prostu z tymi dwoma plikami, co my teraz, tylko że robisz to na mapie. I wtedy musisz tą mapę spakować, y, jak już zrobisz te rzeczy, które my, jak my będziemy przerzucać te pliki do naszego save'a, to ty musisz te pliki wrzucić właśnie do daty, y, zapisać mapę, y, spakować i będzie to samo działać na nowym save'ie, nie? My ogólnie, y, te dwa pliki usuwamy sobie i przerzucamy teraz, y, naszego, nasze dwa te pliki, które skonwertowaliśmy do P N G. Teraz taka rzecz ważna też, do, do tego również potrzebujecie programu, mianowicie potrzebujecie Paint kropka net, który jest oczywiście, y, jak najbardziej darmowy, odpalacie go sobie.
Przerzucacie te pliki, obydwa, otwórz obraz, drugi też sobie od razu przerzucimy, otwórz obraz. I teraz musicie yy, zeskalować, zeskalować go, czyli klikacie sobie obraz, zmień rozmiar i skalujecie go dwukrotnie, czyli cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć razy dwa, no to macie osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa. Przepisujecie tą liczbę tutaj, osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa. Yy, zachowajcie te same ustawienia, które ja mam, czyli najbliższe sąsiedztwo musi być w próbkowaniu, rozmiar bezwzględny, zachowaj proporcje obrazu, OK. Robicie od razu to samo z drugim plikiem, zmień rozmiar osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa, to samo, najbliższe sąsiedztwo. Jeżeli tego nie zaznaczycie, jeżeli będziecie próbować w innym programie zeskalować na przykład GIMP i tak dalej, yy, to może wam na przykład jak, bo to po prostu powiększy rozmiar, musi to tak jakby rozciągnąć i w momencie, gdy będzie rozciągać, to te próbki mogą być miejscami inne i teraz na przykład gdzieś między trawą będzie mogła wyskakiwać trzcina, kukurydza, jakieś zboża, wiecie, po prostu się to, te piksele się e, poplączą, nie? Teraz zapisz jako oczywiście, zapisujemy tu, gdzie mieliśmy, tak. E, auto wykrywanie, e, tego tutaj nie zmieniamy, z przeplotem odznaczamy, no po prostu musicie mieć wszystko tak, jak ja tutaj zaznaczone. Klikacie OK, zapisuję oczywiście, chwileczkę może to potrwać, bo jednak jest to <clears throat> duży rozmiar, y, duży rozmiar pliku, dużo pikseli tutaj się znajduje. Tak samo robimy, zapisujemy dosłownie tak samo, OK. No i dobra, gdy już mamy zapisane, nie? To po prostu teraz musimy sobie odpalić naszą mapę, tylko że zanim to zrobimy, to sobie wejdziemy w i trzy D i edytuje, edytujemy go za pomocą Notepada. Z tego względu, że niektóre mapy mają wpisane kropka P N G od razu, a niektóre mają kropka G D M, dlatego teraz wpisujemy sobie density map. No i tak jak widzicie, tutaj jest G D M. Także musimy fruits i ground zmienić na razie na P N G. Jeżeli chcecie dwa naraz zmienić, to przytrzymujecie Alt, zaznaczacie sobie, wpisujecie kropka P N G, zapisujecie. I teraz odpalacie waszą mapę. <clears throat> Oczywiście uruchomimy sobie e, naszą konsolę w Giants Editorze, żebyśmy zobaczyli, czy wszystko jest. Czy wszystko tutaj działa, czy wszystko się wczytało poprawnie. Nie? Aczkolwiek będziecie to najprawdopodobniej widzieć, mm, jeżeli by coś poszło nie tak po prostu, to albo nie będziecie mieli żadnych roślin na mapie, czyli żadnych traw, żadnych zbóż, nic. Eee, nie przestraszcie się też, bo tak jak widzicie, no tutaj są te zboża narysowane, nie? Ale jak na przykład wejdzie, wejdziecie na dziką dolinę, to tych zbóż nie będzie, bo ja nie dodawałem żadnych zbóż, ewentualnie tam parę, no ale ogólnie tutaj tych traw, tego wszystkiego też by nie było, nie? I tych y, podłoży, czyli kultywacja, siew i tak dalej też by nie było. Patrzymy sobie konsolę, oczywiście Windows y, i konsola tutaj macie. I te warningi, no to, to są tylko takie, aha, tutaj akurat jest y, coś y, od mapy, ale tutaj już na przykład macie takie coś jak y, od Midoła, no to na to nie patrzcie, bo tutaj jest taka informacja tylko. To tak samo, Green Middle, na to nie patrzcie. Ważne, żeby nie było żadnych errorów, że nie udało się czegoś wczytać, że na przykład yy, nie udało się wczytać ground density, nie? Jeżeli wszystko jest poprawnie, to nic nie robicie, po prostu zapisujecie mapę, to jest najważniejsze, zapisujecie mapę. <clears throat> I teraz sobie wychodzicie I te pliki, które, bo po prostu teraz przekonwertowało, tak jak widzicie, P N G z powrotem na G D M po zapisie mapy, nie? I te dwa pliki teraz przerzucacie z powrotem do waszego save'a. Czyli w moim przypadku był to save numer czternaście. A te osoby, które robiły to na mapie, zostawiają tam te dwa pliki, oczywiście zamieniamy tutaj. Te osoby, które po prostu robiły to na mapie, będą robić to na nowym save'ie, to jak im się otworzyły tutaj te dwa pliki, to po prostu usuwacie sobie kropka P N G, nie? Edytujecie sobie z powrotem tutaj, w tym miejscu. E, oczywiście mówię, że to jest dla osób, które zmieniają to w mapie. E, edytują sobie tutaj z powrotem na G D M, zapisują, pakują mapę i to jest wszystko, nie? A w naszym przypadku, gdy my to dodajemy na save'a, to mapę usuwamy i zipa wrzucamy z powrotem do yy, gry. I teraz tak, yy, ja ogólnie zauważyłem, że jeżeli ktoś to robi na save'ie, który już wcześniej miał, to może wystąpić takie coś, jak ja teraz gram na Galgenbergu, yy, że tak jakby w oddali gdzieś te, głównie zauważyłem, że to jest, jest na chwastach po przeskalowaniu Fruits Density. Jest to głównie na chwastach i po prostu z daleka wygląda to jak takie piksele na podłożu, coś takiego. I to jest jedyna rzecz, którą zauważyłem. A, jeszcze zauważyłem, że tam, gdzie rosną chwasty i na przykład tworzycie nowe pole, to występują takie jakby yy, dziwne mozaiki, coś takiego. Zauważyłem, że po prostu jak namalujecie po tym na do trawę i dopiero wtedy zaoracie, to te, takiego czegoś nie będzie, nie? Ale mi to w rozgrywce nie przeszkadza. Myślę, że jak będziecie robić to na nowym save'ie, to będzie wszystko ok, nie? No i teraz ogólnie może trochę część osób tutaj mm, nie zauważy różnicy, no ale ja tą różnicę na pewno będę widział, jeżeli będzie to działać. Opuszczamy sobie, włączamy. No myślę, że ta różnica jest widoczna, nie? Bo te ścieżki od razu zrobiły się węższe. Patrzymy również w log. Aha, tutaj ważna informacja. Nie, no jest różnica. No, różnica myślę będzie widoczna, bo tutaj macie taką ścieżkę, a tutaj macie tę ścieżkę taką porozjeżdżaną, taką poszarpaną strasznie, nie? Także no jest ta różnica. I piksele też są mniejsze, bo tak jak widzicie, one teraz idą w ten sposób, a nie tak jak tam, że bardzo tak daleko, czyli szły w ten sposób, no po prostu są dwa razy mniejsze, nie? Przy pierwszej gdzieś tam, mm, że tak powiem, uprawie, czyli gdzieś kultywacji, orce czy coś, jak opuścicie maszynę, to możecie mieć lekką ścinkę. To jest właśnie przez to, bo jest po prostu więcej pikseli i może się to tak dziać. Może gdzieś będą mniejsze F P S-y, ale nie, nie, że spadnie wam, nie wiem, o piętnaście F P S-ów, dwadzieścia F P S-ów i tak dalej, nie? Nie wiem, czy działa to na mapach cztery X, bo tego nie sprawdzałem. Gram tylko na standardowych rozmiarach póki co. Myślę, że na cztery X mogłoby to działać, tylko że cztery X chyba od podstawy będzie miało osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa w tym pliku, to wtedy musicie jeszcze dwa razy to zeskalować. Aczkolwiek nie wiem, czy wtedy F P S nie będą wariowały. Musicie to sobie sprawdzić. Ja nie zapewniam, że to działa na mapach cztery X. No i oczywiście po tym, jak już to zrobicie, to polecam wam po prostu Skorzystać z pierwszego poradnika, którego miałem, który miałem na ścieżki i tam ustawić sobie teraz na nowo rozmiar tych ścieżek. Bo teraz po prostu, wie-, wiecie, macie więcej tych pikseli, będzie to bardziej dokładne, możecie się bardziej pobawić tymi ścieżkami, możecie je jeszcze węższe zrobić pod jakiegoś papaja, coś takiego, nie? Eee, no i wam się to na pewno bardziej będzie podobało, bo teraz jak ustawiliście na przykład szerokie ścieżki, to może to za ładnie nie wyglądać. Mam nadzieję, że wszystko wam wyjaśniłem, mam nadzieję, że to u was działa. Jeżeli coś nie działa, napiszcie w komentarzu. Dawno nie, nie nagrywałem poradników, także też nie wiem, czy byłem aż tak dokładny. Eee, no to co? Już życzę wam miłej gry na nowych ścieżkach. Trzymajcie się do następnego, na razie, cześć.